Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym haulu zakupowym na naszym kanale. Witam ja, OlimpVlog i K H T Dragon Podłoga. Hyhy. Wróciłam z zakupów, byłam w Netto, Lidlu i Dealzie i poszło pięćset złotych. Masakra. To jest jakaś masakra, moi drodzy. No ale jak żyć, jak żyć? A trochę rzeczy kupiłam. Niestety troszkę mi się rzeczy już pokończyło, więc musiałam pokupować. Jeszcze jutro będę szła po mięso i ee, muszę kupić karmę dla psów. Co jeszcze muszę kupić? I mleko. E, Klaudusiu, bardzo Cię proszę, weź tylko Lajdusie zamknij, bo ona spaceruje i słychać pazurki. E, nie mam posegregowane z jakiego sklepu co i jak, więc lecimy po prostu tak jak mam. Mm, oczywiście w Dealzie zawsze po, na, na początku miesiąca kupuję Lili e, karmę, biorę trzy, no jeszcze jedną będę musiała na pewno dokupić, bo ona tak, no wiadomo, jedna na tydzień. E, kupiłam nici dentystyczne.
O, ja zawsze to chciałam.
E, sobie ciasteczko takie keto z kokos i nerkowiec. Ja je bardzo lubię.
Keto chomiki to są.
Co?
Keto chomiki.
Keto chomiki. E, chlebek tostowy. Wzięłam e, odżywki, były w promce e, przy zakupie dwóch, e, za jedną płaciłam osiem złotych? Albo sześć. Jakoś tak. E, są to odżywki do włosów nawilżające z wyciągiem z wody kokosowej. Z Chin.
Fajnie. Jedna moja, jedna twoja, dobra?
Nie.
Ja nie patrzę.
E, banany. Jakieś takie pojedyncze sztuki. E, mozzarella. Pince dla mamuśki. Pietrucha, e, koper, e, sałata. Co my tu jeszcze mamy? E, wzięłam e, mus mango, e, bo mam smaka na takie płatki ryżowe z mango. I sobie, jeszcze nie kupiłam płatek ryżowych, ale jak kupię, to zrobię. Drożdże. Wzięłam taki twaróg półtłusty z Piątnicy. Idealny na słodko, idealny na słono. On jest do poniedziałku, więc musimy go w weekend zużyć. Bajkę nam wzięłam. Wzięłam krem pistacjowy, aksamitny krem włoskiej produkcji. Zaraz sprawdzimy, czy to dobre.
Nie, to jest całe.
Mm. Jeden z lepszych.
Takie to chomiki.
Eee, dziewczynom wzięłam taką ogromną paczkę eee, cornflakesów i one kosztowały jedenaście złotych, więc całkiem spoko cena. E, oczywiście w Dealzie, w Dealzie, w Lidlu kupuję mój kochany jogurt grecki kokos. Wzięłam brioszki, bo zrobię w sobotę chyba e, tosty francuskie na brioszce, bo jeszcze nie jadłam. <clears throat> A, a ponoć lepsze niż na chałce. Pasata. Serki wiejskie do pracy. Buretę. Jogurt grecki. Majonez. Co mi tu się włącza? Wzięłam szpinak, bo może zrobię sobie makaron ze szpinakiem któryś dzień. No zobaczymy. Wzięłam, to mam. Wzięłam taki makaron e, z jaj z wolnego wybiegu. Makaron ryżowy, bo Nikola sobie zażyczyła e, w któryś dzień, żebym zrobiła. Oczywiście moje ukochane jalapeno. I e, kukurydza, bo dzisiaj sobie zrobię do pracy sałatkę e, brokułową. Druga torba, tam jeszcze w tle, jeżeli widzicie, to jest zgrzewka wody mineralnej, e, niegazowanej. E, tu wzięłam pastę do zębów. Oczywiście masło finu musi być u mnie w domu. Maska jeszcze jakaś do włosów, bo dziewczyny oczywiście maskę, odżywkę, tak, nie, nie, nie. E, mąż sobie wziął jakiś e, jogurcik wiśniowy. Promce, e, to są chyba zakupy z Netto i tutaj powiem wam, że było dużo fajnych promek. E, wzięłam na przykład pomidory za dychę malinowe, e, kilogram za dychę. Ale zobaczcie, jakie one są dorodne. Mmm, i pachną pomidorkiem. Ale zobaczcie, jakie wielkie. O, jak moja głowa prawie. <laughs> Mm. Więc takie zakupy. Upam. Wzięłam mój ulubiony jogurcik. Jogurt śmietankowy. Śmietana. Ser Gouda kilogramowy był w promce za dwadzieścia dwa złote. Wzięłam sobie jeszcze serek taki. Cebulka czerwona.
E, wziął mój mąż w sumie kiełbaskę śląską, chyba do airfryera. E, co tam jeszcze wzięliśmy? Dziewczynom wzięłam jakieś takie danio, jogurt pitny, smak mango. Ja sobie wypróbują, albo do szkoły wezmą. E, szczypior. Uuu. Włoszczyzna była za piątaka, więc fajna cena. E, wzięłam też takie mini chałki. E, one też były jakoś za dwa pięćdziesiąt, więc fajne rzeczy. Mm, kiełki. E, wrapy. Troszkę przypraw. E, wzięłam jeszcze ser mozzarella taki. E, oczywiście liść lubczyku. Czosnek, e, czosnek, koper, e, i do gyrosa. E, wzięłam marcheweczkę. E, czekaj, Lila. Paróweczki. Wzięłam przyprawę do zupy, bo, bo taką mm, warzywną, bo już nie miałam. Eee, ogór. Mąka luksusowa była za dwa złote, więc wzięłam. Chyba tam jeszcze jakąś mam. Eee, tu mamy sól. Makaron Lubella był też w fajnej promocji. Eee, Lili wzięłam jakieś takie snaki, dam jej jednego, bo mnie tutaj męczy. Chodź, Lilcia, dostaniesz. Zobaczymy, czy ci będzie smakować. Nie wiem. E, co my tu jeszcze mamy? Pieczary. E, brokuł do dzisiejszej sałatki. E, cheddar. Roszponka. Drugie mango. E, Klaudusi wzięłam e, e, doktor Witt do picia. Patrz, trzy kilo cebuli było też chyba w fajnej cenie. I dwie wody e, dla mnie niegazowane. I tak jak mówię, no to jeszcze muszę jakieś mięso kupić. Mięsko jakieś kupić. I, i w sumie zakupki całkiem spoko. Trochę tych rzeczy jest, trochę mi brakowało, więc musiałam pokupować. E, nie ukrywam, że ceny mnie trochę przerażają, no ale życie. Jakoś trzeba żyć. E, więc kupuję. Staram się nie szaleć jakoś strasznie, ale czasami też człowiek chce jakąś e, odskocznię i coś takiego okazjonalnego e, sobie kupić. Więc mm, tak wyglądają moje zakupy. Pokażę Wam. Jest tego nawet całkiem sporo. Mm, praktycznie cały stół.
Więc mam nadzieję, że na trochę starczy. E, ja oczywiście to pakuję, a Was zostawiam z tym filmikiem. Lajkujcie, komentujcie, no i subskrybujcie. Do zobaczyska! Bye, bye!